Witam wszystkich serdecznie na kanale MED MEX Time w kolejnym odcinku Polski GameDev, ale zanim przejdziemy do gier, to tak troszeczkę chciałbym wam coś powiedzieć poza w ogóle branżą grową. Chodzi mi dokładnie o seriale i o filmy. Oglądam Netflixa od jakiegoś tygodnia, słuchajcie, jestem zakochany w serialu Suburra. Nie wiem, czy ten serial kojarzycie, czy też nie, ale jeżeli lubicie seriale, filmy gangsterskie o mafii, ale z perspektywy takiej bardziej, wiecie, nie ma tam jakichś dużo rozlewu krwi, wybuchów i innych dziwnych rzeczy, tak to było na przykład w Narcos. Tutaj jest naprawdę zupełnie inaczej to wszystko, słuchajcie, pokazane. Jest to serial włoski. Tak pokrótce wam tylko powiem. Suburra to rozgrywający się w Rzymie thriller kryminalny, który opowiada, w jaki sposób interesy kościoła, państwa, mafii, lokalnych gangów i deweloperów krzyżują się ze sobą oraz jak przedstawiciele wszystkich tych grup w pogoni za władzą zacierają granice między tym, co dozwolone, a tym, co zakazane. Opowieść koncentruje się na postaciach trzech młodych mężczyzn pochodzących z różnych środowisk, zarówno ze strony mafii, jak i policji, i kierowanych odmiennymi ambicjami i pasjami, którzy muszą jednak zawierać sojusze, aby osiągnąć to, czego najbardziej pożądają. Jest to, słuchajcie, serial produkcji włoskiej, ale naprawdę zrobił na mnie przeogromne wrażenie. Jestem taką osobą bardziej, która jest takim, jakby to wam powiedzieć, znaczy w ogóle zanim jakikolwiek serial zacznę oglądać, po pierwszym odcinku już wiem, czy warto, czy też nie warto. I bardzo miałem dużo seriali, na których odpadałem po kilku minutach, natomiast ten serial po prostu mnie wgniótł, masakrycznie mnie wgniótł. W serial na tyle jest, słuchajcie, dobry i fajny pod tym względem, że nie jestem w stanie wyprzedzić to, co będzie się działo w kolejnym odcinku, bo zwrotów akcji jest po prostu masa. I nawet jak człowiek myśli, że absolutnie dany tam odtwórca jakiejś tam roli, jakiś bohater będzie żył do końca odcinka, okazuje się, że jednak nie.
No i w ogóle naprawdę, no naprawdę serial po prostu przegenialny i polecam naprawdę wszystkim, jeśli oczywiście ten serial lubicie. Ma dwa sezony, 30 października wychodzi trzeci sezon, a więc jeśli wychodzi już trzeci sezon, słuchajcie, no to faktycznie musi zbierać bardzo dobre oceny, że Netflix jest w stanie to dalej współfinansować i tworzyć i pewnie zamawiać. Choć nie wiem, czy to jest na potrzeby Netflixa, czy po prostu Netflix ten serial kupił od jakichś producentów włoskich i u siebie go pokazuje. Nie mogę tego tam nigdzie znaleźć, za bardzo nie chce mi się szukać, ale ogólnie, słuchajcie, oceny naprawdę zbiera bardzo dobre, a więc jeżeli lubicie serial i macie naprawdę dużo czasu, to polecam wam bardzo. A teraz, słuchajcie, przejdźmy może do gier. Gier, polski gamedev, słuchajcie, rośnie, naprawdę rośnie w siłę. Zapraszam was w tygodniu. Powinienem nagrać taki króciutki materiał dotyczący właśnie, jeżeli chodzi o sferę finansową, naszą branżę gier, jak ona wygląda, jak ona się plasuje, jeżeli chodzi o resztę świata, bo naprawdę informacje, które docierają do mnie, jeżeli chodzi o polski gamedev, szczególnie właśnie o takich, słuchajcie, znaczy od producentów gier niezależnych, a więc Indigo, to naprawdę jesteśmy, no nawet bym powiedział, chyba w pierwszej trójce, jak się nie mylę. Ale to zupełnie, słuchajcie, jest temat na inny odcinek. W dzisiejszym odcinku pierwszą grą, o której chciałbym cokolwiek powiedzieć, to jest Dark Envoy. Zobaczcie.
Something wicked, wicked gonna come. Something wicked, wicked gonna come. What have you done? What have you done? Wicked gonna come. Something evil, evil gonna rise. Something evil, evil gonna rise. What have you done?
What have you done? Deadly gonna come.
Okej, a więc jak już wiecie, polską pierwszą produkcją, o której chciałbym chwilkę porozmawiać i wam zaprezentować, to jest właśnie Dark Envoy. Gra, która powstaje przez dewelopera Event Horizon. Event Horizon, z pewnością wam to nic nie mówi, bo powstało to studio w 2016 roku przez siostrę i brata, a więc panią Aleksandrę Monkiewicz oraz Krzysztofa Monkiewicz, którzy stworzyli, znaczy ich pierwszym w ogóle dziełem była gra Tower of Time. Nie wiem, czy ją w ogóle kojarzycie, czy też nie. Naprawdę zdobyła bardzo dobre recenzje, jeżeli chodzi o grę niezależną. Ona została wydana w 2018 roku. Na Golu ona ma 7,9, a więc dość, dość, dość wysoko. To była taka gra RPG utrzymana w klimacie fantazji i to była debiutancka gra. No i jak widać, Event Horizon idzie dalej za ciosem i właśnie pracuje nad grą kolejną RPG fantasy, steampunk. Producenci, deweloperzy wzorowali się, no słuchajcie, na takich produkcjach jak Mass Effect, Divinity, XCOM, Dragon Age, a więc praktycznie wszystkie produkcje, które naprawdę zdobyły bardzo duże uznanie wśród graczy. Czy to się dokładnie uda i przełożyć te kilka gier w tą ich grę? Śmiem wątpić, że tak będzie w 100%, natomiast ja życzę jak najbardziej wielkich sukcesów i oby to, co zaplanowali, się udało. Premiera gry ma być w 2021 roku, a więc dokładnie jeszcze nie wiadomo. Ma posiadać gra multiplayer, oczywiście kooperację, a więc może być naprawdę, naprawdę fajna zabawa. Ale pokrótce, słuchajcie, powiem wam o fabule tejże gry, no bo każda gra, trzeba szczególnie właśnie RPG-owa, no to musi mieć, słuchajcie, jakąś fabułę, no bo bez fabuły nie ma RPG-a. Dark Envoy przenosi nas do fantastycznego uniwersum, w którym magia ściera się z technologią, a ludzkie imperium spycha na margines przedstawicieli tak zwanych starych ras. Główni bohaterowie opowiedzianej tu historii, czyli Kaela oraz Kiros, postanawiają naprawić statek powietrzny swoich rodziców, by na jego pokładzie wyruszyć w podróż przez pełną niebezpieczeństw krainę. Fabuła gry jest nieliniowa, a jej zakończenie relacje bohaterów z innymi postaciami.
bądź nawet to, czy naszym podopiecznym w ogóle uda się przeżyć, a jeśli tak, to czy staną się herosami opiewanymi w pieśniach, czy też wyklętymi złoczyńcami, zależy od decyzji podejmowanej przez nas w toku rozgrywki. Nad całością czuwał pisarz fantasy Michael Hatfield. Nie znam gościa, nie znam pisarza, nie znam jego twórczości, więc nie będę się wypowiadał, ale ogólnie zapowiada się naprawdę dość ciekawie. Jeżeli chodzi w ogóle o mechanikę tejże gry, w grze Dark Envoy akcję ukazano w widoku izometrycznego. Świat gry został podzielony na regiony, pomiędzy którymi przemieszczamy się na pokładzie wyżej wspomnianego okrętu, stanowiącego dla bohaterów mobilną bazę wypadową. Oprócz zadań popychających do przodu fabułę, na realizację czekają rozmaite misje poboczne i ich dopełnieniem są natomiast różnorodne wydarzenia. Odwiedzane przez nas lokacje, wśród których znajdziemy generowane proceduralnie lochy, zmieniają się wraz z upływem czasu bądź w wyniku podejmowanych przez nas decyzji. Przemierzając je, często napotykamy oponentów, z którymi starcia toczą się w trybie turowym, choć poprzedza je specjalna faza w czasie rzeczywistym. Podczas potyczek kluczem do sukcesu jest przede wszystkim wykazanie się zmysłem taktycznym oraz sprawne wykorzystywanie zdolności poszczególnych członków drużyny. To tutaj wszystko widzicie już na gameplayu. W miarę postępu bohaterowie zdobywają punkty doświadczenia i awansują na kolejne poziomy. Pomimo że na sprawdzenie czeka tu 15 klas, twórcy pozwalają na naukę umiejętności rozrzuconych na różnych drzewkach, w ten sposób zachęcając do eksperymentowania. I tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda oczywiście przed premierą. Znamy już życie, jeżeli chodzi o w ogóle o wszelkiego typu produkcje gamingowe, że nie zawsze jest tak, że to, co się zapowiadało przed premierą, jest w 100% przełożeniem gry, która już wychodzi. Bardzo często jest tak, że niektóre rzeczy zapowiadane przed premierą nie są wprowadzane w grę. Nawet taki, słuchajcie, Cyberpunk 2077, też tam pewne rzeczy zostały wycięte, usunięte z różnych to powodów, a więc też trzeba tutaj być wstrzemięźliwym, jeżeli chodzi o ocenę tejże produkcji przed jego premierą. Czy warto na nią czekać? Musicie sami to ocenić. Moim zdaniem tego typu gry naprawdę są potrzebne, właśnie coś a la XCOM, choć ja mówię tutaj, ja osobiście będę czekał na wczesny dostęp, który ma również się pojawić, ponoć jeszcze w tym roku. No i zobaczymy, zainteresowanie grą jest naprawdę bardzo spore, duże.
Czy to się uda? Zobaczymy. Zobaczymy. Najważniejsze, słuchajcie, moim zdaniem będzie przede wszystkim gameplay i jeżeli faktycznie ta fabuła ma być nieliniowa i te wszystkie różne inne rzeczy, które tutaj mówiłem wcześniej, będą tutaj zrealizowane, no to z pewnością gra jakąś tam rzeszę fanów na pewno zdobędzie. Ale czy tak będzie? Musimy niestety poczekać. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, pod względem jakości wykonania oprawa graficzna gry Dark Envoy prezentuje poziom zbliżony do poprzedniego dzieła studia Event Horizon, a więc Tower of Time. Gra z 2018 roku, nowa gra z 2021, poziom graficzny ma być mniej więcej zbliżony. Czy to dobrze? Cholera wie, ja nie wiem, słuchajcie, zawsze mi się wydaje, że konkurencja na rynku gier naprawdę jest olbrzymia i chyba w żadnej tam, nie wiem, gospodarce naszego świata nie jest tak olbrzymia konkurencja jak właśnie w grach, słuchajcie. Tak przynajmniej mi się wydaje, szczególnie jeżeli chodzi, słuchajcie, o gry niezależne, których po prostu jest masa, masa. I żeby się wybić na Steamie, naprawdę trzeba mieć grę dobrą, no ale też troszeczkę nie tyle, że dobrą, bo wiecie, no ludzie mogą kupić, ale zaraz mogą grę oddać. I bardzo często też tak się po prostu z grami kończy, a więc oby się udało firmie Event Horizon. O, właśnie. Jak będzie? Zobaczymy. A teraz słuchajcie, kolejna gra. No właśnie, słuchajcie, kolejna mega produkcja moim zdaniem. Tego typu gier naprawdę jest coraz więcej, takich symulacji różnego typu dziwnych, o których nawet bym nie pomyślał, że mogą powstać. A to wszystko dzięki takiej połączenia właśnie firmy Ultima Games z firmą Playway, która, jeżeli chodzi o swoje zarobki, wyprzedziła nawet i CD Projekt Red, a więc tutaj naprawdę nie ma się z czego śmiać. Ultima Games idzie, naprawdę się rozwija bardzo szybko, gier mają coraz więcej na swoim koncie, oczywiście w produkcji. Natomiast tutaj Playwaya na pewno nie pobiją, choć Playway jest jakby chyba, zaraz zobaczymy, nie chcę się pomylić. W 2016 roku spółka Ultima Games pozyskała znaczącego inwestora Playway, wiodącego producenta i wydawcę gier komputerowych, notowanego na rynku regulowanym giełdy papierów wartościowych w Warszawie. Natomiast spółka Ultima Games jest notowana na New Connect od czerwca 2018 roku. Troszeczkę można byłoby się zdziwić, że bardzo dużo teraz firm się pojawia na giełdzie, ale właśnie jak pokażę Wam w kolejnym takim krótkim odcinku na temat, ile te firmy zarabiają na giełdach i jak to wszystko wygląda na giełdzie, jeżeli chodzi o naszych deweloperów, to naprawdę pomyślicie, że warto cholera inwestować w tego typu, słuchajcie, produkcje. City Eye jest to już 12. gra spółki, która znajduje się na liście nadchodzących premier z najlepszą tak zwaną Steam Wishlist w sklepie Steam, co oznacza, że już ponad 3% wszystkich najbardziej oczekiwanych gier w największym sklepie gier na świecie należy właśnie do spółki Ultima Games, a więc to jest naprawdę deweloper, który idzie naprawdę bardzo, bardzo mocno do przodu. Ale teraz właśnie tutaj będzie leciało, słuchajcie, gameplay, albo nawet już leci, a ja tylko pokrótce wam parę tutaj rzeczy przeczytam. City Eye to gra inspirowana rzeczywistością i systemami inwigilacji totalnej, które oparte są na rozbudowanych sieciach monitoringu. Tak nową grę opisuje prezes Ultima Games, a więc pan Mateusz Zawadzki, w której gracz wciela się w rolę operatora miejskiego monitoringu i jego zadaniem jest opanowanie i zwalczanie przestępczości, a także innych zagrożeń. I teraz kolejny cytat pana prezesa Zawadzkiego. Wiele osób nie zdaje sobie obecnie sprawy, jak szerokie zastosowanie znajdują takie systemy kontroli. Dotyczy to oczywiście nie tylko krajów autorytarnych, ale także tych uznawanych za demokratyczne. Nasza gra pozwoli poznać bliżej ten nieco już orwellowski świat i sprawdzić, jak to jest mieć wielką kontrolę nad miejskim życiem. Rozgrywka ma polegać właśnie na czym?
A więc głównie na wyszukiwaniu niebezpieczeństw, śledzeniu kryminalistów, monitorowaniu ich działań oraz wzywaniu odpowiednich służb. Sukces przyniosą dokładna obserwacja i skuteczne rozpoznawanie realnych zagrożeń. Katalog takich zdarzeń ma być szeroki i obejmować np. dewastację mienia, pożary, kradzieże samochodów czy nawet terroryzm. Gra trafi do sprzedaży w drugiej połowie tego roku. Jest to mało prawdopodobne, bo na Steamie, choć nie. Znaczy nie, no data wydania jest cały czas 2020, choć czy to się uda? Cholera wie. Jeszcze nawet nie sprawdzałem na Steamie, jak to w ogóle wygląda. Tak, data wydania cały czas jest 2020 rok. Dobra, lecimy dalej. Na platformie Steam był dostępny bezpłatny prolog, to było kilka miesięcy temu, już go nie ma, który oferuje dostęp do jednej z 16 planowanych dzielnic. A więc będziemy mieć aż 16 dzielnic, czy tylko czy oni się wzorują na jakimś konkretnym mieście, czy po prostu jest to całkowicie wymyślone miasto. Tego nie wiem. Oprócz tego ostateczna wersja gry ma posiadać systemy aktywnego zarządzania kamerami, nowe typy wydarzeń jak uliczne kradzieże, wypadki, przestępstwa drogowe i morderstwa. Aby zwiększyć żywotność produkcji, w rozgrywce nie zabraknie elementu losowości. Proszę bardzo. Aż się, słuchajcie, wierzyć nie chce, że tego typu gra w ogóle jest w stanie, znaczy, że ktoś w ogóle ją w stanie jest zrobić, no bo tak naprawdę, słuchajcie, no 16 dzielnic, jesteśmy takim kontrolerem monitoringu miejskiego, a więc no na tym gameplayu tutaj możemy zobaczyć, że faktycznie miasto w jakiś tam sposób żyje. Nie jest to może życie jakoś wybitnie duże, nie ma tych NPC-ów zbyt dużo, ruch uliczny chyba też nie jest zbyt duży. I bardzo mnie ciekawi, słuchajcie, to jak to w ogóle jaka będzie wyglądała finalna wersja. No bo demo to jest, wiecie, to jest demo, nie? Wczesny dostęp to jest wczesny dostęp, więc tak naprawdę to, co będzie na premierze, nie zawsze musi być dokładnie takie jak właśnie w wczesnym dostępie. Mogą się wiele rzeczy pozmieniać, ale to, co tutaj możemy zobaczyć, gra wygląda, jeżeli chodzi o samą grafikę, no na takim normalnym, słuchajcie, poziomie, jak jeśli chodzi o gry Indigo.
Znaczy się, deweloperzy na pewno w tego typu grze mogą ją bardzo długo trzymać przy życiu, dodając jakieś dodatkowe jakieś zdarzenia, których nie ma tutaj. One będą wszystkie jakieś tam brane losowo, więc tak de facto przy każdym uruchomieniu gry będziemy mieć zupełnie inne zadania, zdarzenia, a więc to też jest na duży plus. Bardzo mnie ta gra ciekawi, jestem bardzo nią zaciekawiony, bo nigdy w taką tego typu grę nie grałem. Czy ona będzie nużąca i nudna, to się okaże, choć tego boję się najbardziej. Ale no, zobaczymy. To jest coś mniej więcej, słuchajcie, na styl, znaczy może nie do końca. Ta gra 112, którą też tutaj na moim kanale pograłem. Musimy obserwować, wybadać, no i wzywać odpowiednie służby. Jak to wszystko będzie zrealizowane, jeżeli chodzi właśnie o terroryzm i inne różne dziwne rzeczy, tego nie wiemy do końca. Możemy tylko i wyłącznie tutaj mówić o tym, co widzimy tutaj właśnie na tym gameplayu. Tych kamer jest bardzo dużo, jak sami widzicie. Taki ten świat niestety, słuchajcie, jest, a więc tych kamer pojawia się coraz więcej praktycznie w każdym naszym dużym mieście w Polsce. Monitoring jest, jesteśmy obserwowani, inwigilowani, no i trzeba się do tego przyzwyczaić. Ruch, widzimy, że jakiś tam jest, nawet w nocy coś się porusza, pewnie w nocy przyjdzie nam pracować zdecydowanie bardziej niż w dzień, no ale to się, słuchajcie, okaże, jak to będzie wszystko wyglądało. A więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany, no to słuchajcie, dodawać tą grę do swojej listy życzeń. Im więcej, tym lepiej. A czy się kupi, to się zobaczy już po premierze tej gry. Ja trzymam zawsze kciuki, słuchajcie, za każdą jedną polską grę. Czy ona mi się podoba, czy też nie, bo cały czas będę powtarzał, im więcej sukcesów w naszej branży gamingowej, tym te gry będą coraz lepsze i te gry Indigo, mam nadzieję, że będą trwały i mam nadzieję, że tutaj żaden jakiś wielki gracz nie zacznie ich wykupywać, żeby zarabiać na naszym polskim game devie. Mam taką przynajmniej nadzieję. I co? I to by było chyba na tyle w tym dzisiejszym odcinku. <clears throat> Zapraszam Was na kolejny za tydzień Polski GameDev, najciekawsze produkcje nadchodzące na moim kanale. Zapraszam Was serdecznie, no i pozdrawiam. No i chyba byłoby to na tyle. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.